Witam wszystkich i pozdrawiam e, użytkowników portalu Autocentrum i ludzi, którzy oglądają kanał Zachar off, jak i Autocentrum na YouTube. I w dzisiejszym wideoteście aut używanych chciałbym pokazać starego, poczciwego dziadkowoza, jak to niektórzy mówią, gdy nie znają tego auta, czyli popularnego okularnika Mercedes W dwieście dziesięć, produkowany w latach dziewięćdziesiąt pięć, dwa tysiące trzy, tam jeszcze były ostatnie wypusty, ale teoretycznie dwa tysiące dwa. Gama silnikowa potężna, mamy tutaj do wyboru od siedemdziesięciu pięciu koni do nawet trzystu pięćdziesięciu czterech. No i oczywiście tam występowały jeszcze wynalazki na zamówienie klienta typu Lorinser, tak, Brabus, no to tam już tam kosmiczne silniki V dwanaście nawet montowane. E, Obecny tutaj model jest to rzędówka trzy dwa R sześć o mocy dwieście dwadzieścia koni, przedlift. E, I co trzeba wiedzieć o takim aucie? Może zacznijmy od tego, jak, y, mm, kupować takie auto i dlaczego je może kupić, tak? E, tak jak wcześniej wspomniałem, no ci, co nie znają tych aut, to pomyślą sobie, o, stary dwudziestoletni Mercedes, okular, zgnilec, no bo lubią sobie pognić, trzeba przyznać. E, no ale fakt faktem te auta mają coś w sobie, na pewno coś, co mnie do nich przyciąga, ponieważ jest to już mój szesnasty Mercedes, y, okularnik dokładnie. To co mogę wam powiedzieć o tych samochodach? Na pewno powiem, że są wdzięczne i sto-, stosunek obecnie jakości do ceny jest bardzo dobra według mnie, ponieważ, y, dobrego okulara, powiedzmy, nawet nie w takim stanie jak ten, bo jak widzicie, no on jest malowany. Ja lubię takie moje widzimisię, tak mi się podoba i tak jest, jak komuś nie, to przecież ja nie każę tym jeździć, ale w oryginale, e, taki Mercedes w dobrym, naprawdę dobrym stanie, że wsiadasz i jeździsz, kosztuje od ośmiu do dwunastu tysięcy złotych. E, są tańsze oczywiście, tak jak na przykład ten był tańszy, został kupiony za sześć tysięcy złotych. No z tym, że po prostu ruda już go tam chrupała, dlatego jest taki, a nie inny dół. Y, były też inne jakieś tam zabawy, ale takie pierdoły typowo kosmetyczne, nie? E, co można znaleźć w tym pułapie niższym, tak? Na pewno można kupić sobie za cztery tysiące do jazdy, ja nie mówię, że nie, do jazdy w pełni sprawnego okulara z silnikiem dwa zero, y, sto trzydzieści sześć koni benzyna, nawet już zagazowanego. To nie jest naprawdę większy problem. Nawet tutaj w mojej miejscowości stoją dwie takie sztuki, nawet za dwa tysiące jest do jazdy. Tylko tak jak mówię, no w tych miejscach po prostu, tak jak widać tu i tak jak widać tu, Po prostu będzie on zjedzony. Tutaj nie ma co się oszukiwać, tak? Ale jeżeli ktoś szuka naprawdę takiego dupowozu typowo na dojazd do roboty, który jest wygodny i przede wszystkim się nie będzie psuł, to myślę, że dwa do czterech tysięcy jak najbardziej. Ale jeżeli ktoś chce tym autem jeździć godnie, reprezentacyjnie, bo mu się ono podoba, no to trzeba liczyć na tą ósemkę w górę albo szóstkę i jeszcze się nim wtedy troszkę pobawić. Zacznijmy może od jakichś typowych, nie wiem, usterek tych silników. Tak jak mówię, miałem ich szesnaście sztuk. Gamę miałem praktycznie chyba, chyba każdy z takich bardziej znanych, popularnych silników. Akurat te trzy dwa R sześć mi się powtarzały, to jest już trzeci model z tym trzy dwa R sześć, ale miałem dwa dwa diesel, dwa dwa C D I po lifcie, dwa osiem w manualu, trzy dwa są już automaty, tylko tam amerykański rynek wypuszczał trzy dwa w manualu. cztery dwa był, był też trzylitrowy diesel, dwa dziewięć turbo diesel i trzy dwa C D I. No i te zwykłe dwulitrowe benzyny sto trzydzieści sześć też koni były. Jaki bym zatem silnik polecał? Przede wszystkim polecałbym rzędowe szóstki, czyli dwa osiem i trzy dwa. Zagazowane, bo te samochody lubią gaz, tutaj się nic nie dzieje z tymi samochodami. Nie ma żadnej różnicy w mocy tak naprawdę, jeżeli mamy oczywiście jakiś dobry gaz sekwencyjny, typu jakiś Stack B R C, jakiś Landi Renzo, tak. Z tymi samochodami się wtedy absolutnie nic nie dzieje. Spalanie gazu jest na poziomie dwanaście szesnaście litrów. No ciężko jest to stwierdzić, bo wszystko zależy od nogi. Na co zwracać uwagę przy kupnie? No przede wszystkim na rdzę. Powiem szczerze, że chyba nie ma egzemplarza, który nie ma rdzy gdzieś tam, nawet jeżeli z zewnątrz, to pod spodem, bo po prostu te auta rdzewieją, takie były czasy wtedy w Mercedesie. I te W sto czterdzieści, i W dwieście dziesięć, no i nawet S-klasa, W dwieście dwadzieścia z tamtych lat to po prostu wszystko gnije, taki stosowali jakiś ekolakier, że po prostu to sobie musi gnić. Jeżeli jest egzemplarz, który nie jest zgnity, to po prostu ktoś go robił, ale to nie znaczy, że od razu jest to zrobione źle. Może być zrobione dobrze, może po prostu ktoś o to dbał. Albo garażował, no. Z tym, że wtedy takie naprawdę perełki kosztują no dużo więcej niż nawet dziesięć tysięcy. No, takie typowe, powiedzmy sobie to forumowe Mercedesy, jak są na tamtej grupie, to zwykłe, zwykłe nawet powiedzmy klasiki z dwulitrową benzyną potrafią chodzić po czternaście tysięcy, ale fakt faktem, no auto jest mega zdrowe, nie? Jak ktoś chce, no to może takie kupić. Ja wolałbym jednak bardziej zgniłego, powiedzmy, ale z jakimś konkretnym silnikiem i wyposażeniem, niż tam taką biedę edition, typowo powiedzmy, no nie wiem, elektrycznie składane tylne zagłówki, powiedzmy, no klimatyzacja nie, nie, nie była w standardzie, ale, ale jest i takie rzeczy.
Co do wyposażenia, mamy trzy główne takie jakby powiedzmy kategorie. Jest to Classic, Elegance i Avantgarde. Ten obecny tutaj to jest Elegance, tam się proszę nie sugerować tą listwą, ona po prostu była wymieniana z lewej strony. Ta prawa jest prawdziwa i jest to właśnie Elegance. Czym one się różnią? No przede wszystkim wyposażeniem się różnią, zawieszeniem również i no, innymi par, parami, paroma pierdołami, których tak naprawdę na, na oko zwykły użytkownik samochodu nie jest w stanie zobaczyć, tylko ktoś, kto naprawdę się interesuje tym tematem. Zaczynając od klasika, jest to taka powiedzmy najtańsza wersja. Nie ma tych z zewnątrz, nie ma tych chromowanych listew. Jest takie po prostu zwykła, zwykła cała listwa. I no zawsze to, to zawieszenie też będzie biedniejsze. Nie ma tam powiedzmy szału. Oczywiście są takie egzemplarze, gdzie można było sobie to dokupić, bo w tamtych czasach wszystko <laughs> można było do tych samochodów wsadzić. Miałem klasika właśnie dwa dwa C D I, gdzie był lepiej wyposażony niż, niż ten tutaj Elegance, tak? Był szyberdach, był domykanie i otwieranie szyb z kluczyka, tam kluczyk już był rybka, zamykanie, baga-, yy, otwieranie bagażnika z kluczyka i z przycisku. Yy, był tam command, to jest to taki już w sumie bezużyteczny, odkąd weszło D V B T, ale jest to taki nawet telewizorek z nawigacją, yy, radyjkiem, tak, no, jakie tam pierdoły, no. Używany kosztuje od tysiąca nawet złotych w dobrym stanie, więc no, ale niestety już jest to mało, mało potrzebne. Fajnie wygląda, ale, ale raczej zbędne. Coś jak w B M W serii siedem, taki komputerek powiedzmy. Elegance czym się różni? Przede wszystkim tym, że mamy właśnie już tutaj chromowane klameczki. Tutaj mamy to srebrne, srebrne takie chromowane już właśnie listwy i listwy chromowane tutaj. A tutaj właśnie jest ta awangarda. Nawet właśnie ja nie wiedziałem, że różni się ta listwa aż tak bardzo, że, że ten chromowany element przechodzi trochę wyżej. I wziąłem od awangardy. No dobra, już siedzi to siedzi, kiedyś to może zmienię. Tak, i tak jak mówię, to jest Elegance. Elegance się różni, różni tym, że mamy powiedzmy tutaj takie pośrednie zawieszenie, bo w klasiku zawieszenie jest takie typowo kanapowe. Jest ono miękkie, jest wyższe, no do takich powiedzmy właśnie typowych dziadkowozów. Elegance jest takim powiedzmy optymalnym zawieszeniem, ponieważ jest to no takie pośrednie, po prostu pośrednie. No nie jest ani twarde, ani miękkie, nie jest też jakieś wysokie, jak widać. Jest po prostu ok. W Awangardzie już mamy ten samochód dość nisko posadzony. No i jest dużo sztywniejszy. Awangarda to już bardziej taki, takie auto na, na trasę powiedzmy, tak? Na niemiecką autostradę. O, będzie naj-, naj-, najlepiej będzie to tak uznać, na niemiecką autostradę. Ale to nie zmienia faktu, że auto i tak jest bardzo wygodne. W samochodzie nic się nie powinno dziać. Po zimie wiadomo, trzeba zrobić jakiś szerszy przegląd skrzyni biegów na pewno i czujników, bo jedynie to to lubi padać, elektronika. Tylko nie tak, że będziecie mieli zaraz jakąś choinkę na desce, na desce rozdzielczej, tylko po prostu trzeba, trzeba się liczyć z tym, że po zimie ta elekt-, elektronika lubi siadać i jest to na pewno sterownik skrzyni biegów E G S, znajdujący się po prawej stronie, e, za szybą w tamtym miejscu. Tutaj mamy bezpieczniki, zaraz to pokażę wszystko, trzeba sobie też to sprawdzać. I z takich właśnie najbardziej, e, usterek to jest tak, lewy przedni czujnik, y, A B S-u. Znajduje się on w kole. Odpowiada on za tak naprawdę wszystko w środku. Świetnie, jeszcze ktoś do mnie dzwoni. Yy, z-, odpowiada on za, za wszystkie zegary tak naprawdę. Jeżeli on nam siądzie, to nie będzie nam się, nie będzie nam pokazywało prędkości, nie będzie nam pokazywało obrotów. Yy, skrzynia może przez to gorzej chodzić, bo, bo nie będzie tak naprawdę wiedziała, czy, czy koło się kręci, czy nie. Yy, z drugiego takiego elementu, który de facto nie jest narażony na jakąś wilgoć, jest, yy, czujnik położenia pedału hamulca. Znajduje się on pod kierownicą w tym miejscu i nie wiem dlaczego, ale on też często potrafi padać. Jakoś raz na powiedzmy dwa do czterech lat trzeba go wymienić. To nie są drogie rzeczy. Czujnik A B S-u kosztuje tak naprawdę czterdzieści złotych, a ten położenia pedału hamulca nowy osiemdziesiąt złotych. I zasada tak naprawdę wymiany jest taka, że bierzemy po prostu <laughs> płaski wkrętak i, i wymieniamy to. Także nie ma, nie ma tak naprawdę tutaj żadnego problemu. Przejdźmy zatem do tego egzemplarza. E, mamy tutaj tak, oprócz mojego syfu oczywiście. O, tu jestem w trakcie akurat wymiany, e, oryginalnego uchwytu na telefon na podłączenie pod mikro U S B. No, na dniach sobie to zrobię. Ta wersja nie jest wcale jakaś bogata, wbrew pozorom jest to elegans, ale mamy tutaj bardzo dużą podstawę, tak, czyli, e, spryskiwacze, e, do ksenonów, elektrycznie składane zagłówki tylne, awaryjki i zamykanie, e, centralnego tutaj z guzika. Tutaj mamy klimatronik, e, dwustrefowy, sprawny, działa, tak. Więc tutaj więcej jak dodać nie trzeba, każdy wie, jak działa klimatyzacja. Radio nieoryginalne, jest instalacja gazowa. E, skrzynia biegów jest, e, automatyczna, pięciobiegowa. Jest tutaj możliwość wyłączenia A S R-u i trybu pracy skrzyni biegów. Tutaj mamy cztery elektryczne szyby i elektrycznie ustawiane lusterka.
Za kierownicą znajduje się taka wajcha. Jest to tempomat. Niech złapie ostrość, ok. No tutaj standardowo mamy tak, światła i wajchę jest tylko jedna. To jest też ciekawostka, jest tylko jedna. I ona jest i od spryskiwaczy, i od kierunkowskazów, i wycieraczek oczywiście. Nie ma ręcznego. Może jakby ktoś jeszcze nie wiedział, bo nie każdy może siedział w Mercedesie, to nie ma takiego standardowego ręcznego. Tu jest jakiś tam schowek. Ręczny w Mercedesie jest czwartym pedałem. O tutaj tak naprawdę. W tym przypadku trzecim, bo jest to oczywiście automat. Zaciągamy i stoimy na ręcznym, spuszczamy poprzez tą wajchę tutaj. I tak wygląda ręczny. Co jest największą zaletą tych silników? Przede wszystkim to, że rozrząd jest na łańcuchu. Prawdziwym łańcuchu, nie tam łańcuszku, tak jak nowe obecne auta, którym się wyciągają, rozciągają, pękają i jeszcze nie wiadomo, co się dzieje z tymi rozrządami. I mówię to szczerze, sprawdźcie sobie oferty aut używanych, zepsutych Mercedesów, po tam tysiąc złotych nawet, i znajdźcie jeden z, z rozwalonym rozrządem. Prędzej znajdziecie takiego bez progów, albo złamanego w pół, albo takiego, co walnął w zwierzę, niż z rozwalonym rozrządem. Po prostu nie ma, nie? Tutaj to, no to się po prostu nie psuje, tak? Z budowy silnika, tak jak gabarytowo widać, jest on dość spory, dlatego też maska tego potwora jest dość duża. Tutaj mamy bezpieczniki podstawowe i złącze diagnostyczne trzydzieści osiem pin. Ciekawostką jest coś takiego, że pomimo, że nie ma tutaj O B D dwa, to bardzo prosto się tu diagnozuje. Program jest darmowy, nazywa się CarSoft, a wystarczy sobie na znanym portalu aukcyjnym kupić taki powiedzmy mały komputerek, tam bardziej przejściówka na złącze do zwykłego laptopa za około trzysta złotych już z kablami i możemy sobie w pełni monitorować to, co dzieje się z naszym samochodem, usuwać błędy i takie pierdoły. Taki komputer mam, bardzo fajna rzecz. Tutaj mamy tą kasetę właśnie, o której wcześniej spo-, wspominałem. Kasety znajdują się tam układy sterowników. No i właśnie potrafi się to tam niestety z takich właśnie usterek kaseta E G S, czyli sterowania skrzynią biegów, potrafi się niestety czasem zepsuć. Ale nie są to drogie koszta, najtańsze na Allegro sprawne idzie dostać za dwadzieścia złotych dosłownie. A montaż to tak naprawdę wypinamy dwie kostki, wpinamy nowe dwie kostki i mamy wymienione, tak? Także żadna, żadna filozofia. Było radio, to teraz sobie odpalimy na cicho.
Przebieg dwieście sześćdziesiąt cztery dziewięćset osiemnaście. Aha, trzeci raz pewnie. A niestety żyjemy w Polsce. Tak, tak czy owak, nie bać się tych przebiegów. Auta z oryginalnym przebiegiem osiemset tysięcy będą chodzić tak jak ten prawdopodobnie, bo po prostu te silniki taki kilometraż robią. Tak to brzmi. Myślę, że fajnie. Wszystko tu jest oryginalne, oryginalny wydech, nic tutaj nie było zmieniane. Auto już chodzi na gazie, bo był ciepły, więc się szybko przełączył. No i tak jak widać, tutaj się z tym samochodem nic nie dzieje, z tym silnikiem. One były montowane też w innych oczywiście modelach. Także nie jest to typowa jednostka pod okulara. Także polecam W dwieście dziesięć, nie bać się tego, bo tak naprawdę zawsze można wszystko tanim kosztem zrobić. Jeżeli ktoś chce auto naprawdę godne do jazdy, wygodne, bezpieczne, no i szybkie, to polecam W dwieście dziesięć z trzy dwa R sześć benzynowym, tudzież dwa osiem R sześć też może być. Chyba że poliftowe, poliftowe właśnie też warto wspomnieć, że w poliftach wychodziły już V, tam było V sześć, było cztery konie więcej, tam dwieście dwadzieścia cztery konie w standardzie. Co też jest właśnie jeszcze ciekawą informacją. Yy, deklarowane przyspieszenie od zera do setki w tym samochodzie to siedem przecinek dwa, siedem przecinek osiem w zależności od źródła. Powiem Wam, że nie ma problemu zejść poniżej siedmiu sekund tym samochodem. W odpowiedniej konfiguracji szerokości opon dwieście czterdzieści pięć, yy, przy szesnastkach, maksymalnie tam powiedzmy siedemnastkach, idealnej temperaturze i w pełni sprawnym oczywiście silniku nie ma problemu zejść poniżej siedmiu sekund. Także pozdrawiam wszystkich, cześć.